Na pierwszej w Poznaniu konferencji pomeczowej, mecz siódmej kolejki Betclic drugiej ligi, Warta Poznań, Zagłębie Sosnowiec. Warta wygrała ten mecz 1-0, a ze mną jest trener gości, pan Marek Gołębiewski. Poproszę o kilka słów podsumowania meczu.
Dzień dobry Państwu. Gratulacje dla Warty za zwycięstwo. Niestety pomogliśmy bardzo w tym zwycięstwie, mając kilka sytuacji na strzelenie gola na 1-0 czy na 2-0, ale no taka jest piłka. Jak się nie strzela, to gdzieś się odkryliśmy w ostatnich minutach i dostaliśmy bramkę na 1-0, przegrywamy mecz. Chciałem z mojej strony przeprosić znowu kibiców za to, że gdzieś tam liczą na nasze zwycięstwo, ale nie wygląda to tak, jak sobie życzymy. Cały sztab i zawodnicy, także dziękuję im za przyjazd i tyle mogę powiedzieć. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jeszcze raz witamy na drugiej części konferencji. Jeszcze raz to powiem, w Poznaniu. Po meczu siódmej kolejki Betclic pierwszej ligi. Warta Poznań, Zagłębie Sosnowiec. Warta wygrywa 1-0. Panowie, serdecznie gratulujemy pierwszego w tym sezonie zwycięstwa. Z nami trener Maciej Tokarczyk, Kamil Kumoch, kapitan drużyny. Panowie, proszę o podsumowanie meczu z perspektywy ławki trenerskiej, z perspektywy boiska.
Witam wszystkich, dzień dobry. Zacznę od pierwszych 30 minut, bo uważam, że to były kapitalne momenty w naszym wykonaniu, totalna dominacja, bardzo dużo zebranych drugich piłek, to nam dało taką płynność w grze i dzięki temu mogliśmy tworzyć bardzo dużo sytuacji bramkowych niewykorzystanych. Później mecz się wyrównał i często były takie momenty cios za cios. Natomiast drugi raz w tym sezonie decydującą bramkę o punktach zdobywamy w końcówce meczu i to też pokazuje, że ten mental coraz bardziej rośnie w tej drużynie i myślę, że dzisiaj ten mental był decydujący. Tak jak mówiłem na konferencji przedmeczowej, że momentami byliśmy takimi chłopcami mniej dojrzałymi, to dzisiejszy mecz był pod tym kątem jak rozegrany, jak dojrzały gracz i to mnie bardzo cieszy, bo to też pokazuje, że znowu mamy progresję w kolejnym aspekcie, a to jest bardzo ważne. Ważne też jest to, żeby potwierdzić za tydzień, bo to zwycięstwo bardzo smakuje, jest bardzo przyjemne przy tej wspaniałej publiczności, natomiast sezon trwa dalej i chcemy potwierdzać, chcemy się napędzać i głęboko liczę, że to był taki mecz, gdzie coś klikło, gdzie zdobywamy pierwsze 3 punkty i tylko może nas to napędzić.
Szanowni Państwo, Kamil, czy ty jeszcze mógłbyś powiedzieć, jak to wyglądało z perspektywy boiska?
No zgadzam się oczywiście z trenerem, że ten mecz myślę, że mógł się potoczyć w dwie strony, bo te pierwsze 30 minut było w naszym wykonaniu na pewno bardzo dobre. Myślę, że znowu to wyglądało w taki sposób, że mamy fragmenty bardzo dobrej gry. Gdzieś w pewnym momencie spada nam może brak koncentracji i pozwalamy przeciwnikowi tworzyć sytuacji. Też mam teraz w pamięci swoją sytuację, gdzie nie ustrzegłem się błędu i przeciwnik miał dobrą okazję do strzelenia gola, ale to, co trener powiedział, że to był mecz, gdzie myślę, że pokazaliśmy, jak chcemy grać, jaką mamy jakość. No i wreszcie pokazaliśmy tą dojrzałość, bo w drugiej połowie mieliśmy, myślę, 15-20 minut takie troszkę słabsze w naszym wykonaniu, gdzie przetrzymaliśmy to, wybroniliśmy dużo stałych fragmentów z tak mocnym fizycznie zespołem, także <clears throat> no myślę, że pokazaliśmy wreszcie tą dojrzałość i na końcu nam oddało to, ten los nam oddał i udało nam się strzelić tą zwycięską bramkę. Oby to był dobry prognostyk na kolejne mecze. Już też sobie w szatni powiedzieliśmy, <clears throat> że jak najszybciej musimy się zregenerować i dobrze się przygotować do kolejnego meczu, żeby po prostu potwierdzać tą naszą <clears throat> dobrą dyspozycję i zacząć zdobywać punkty.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Kuba, dawaj.
Bo wiemy, że Kamil i pan trener byliście razem w Rekordzie Bielsko-Biała.
Wiśle Puławy.
A w Wiśle Puławy, przepraszam. Czy to, jak pracujecie w Warcie i pracowaliście w Wiśle, to czymś się różni?
Znaczy z mojej perspektywy, no na pewno różni się to, powiedzmy, na pierwszy rzut oka, no trener ma inny sztab, jest powiedzmy obudowany też innymi ludźmi w sztabie, bo wiadomo, że są też trenerzy w sztabie, którzy byli z nami w Puławach, ale do tego są jeszcze inni ludzie. To już wpływa na to, że ta praca jest troszkę inna niż w poprzednim klubie. No ale <clears throat> zdecydowanie pomysł trenera i to jaką filozofię gry ma trener, no jest spójna z tym, co było w Puławach i na pewno mi było <clears throat> łatwiej się do tego dopasować i to jest na pewno podobne. Ale to, co powiedziałem, jest tutaj inny zespół, inni ludzie w sztabie, to już powoduje, że praca wygląda troszeczkę inaczej niż w poprzednim klubie.
Dzięki.
Czy ktoś z Państwa jeszcze ma pytania?
Ja do trenera. Trenerze, czy ten tydzień przed tym meczem, a nawet dzień meczowy, czuć było w zespole, że on trochę inaczej wygląda? No bo wiemy, że zespół jest złożony z piłkarzy, którzy są zupełnie nowi, ale mimo wszystko gdzieś tę atmosferę dookoła muszą brać, muszą nią nasiąkać, ale czy wyglądało inaczej, czy czuć było, że to nie jest kolejny mecz ligowy, tylko trochę coś więcej?
Znaczy myślę, że z każdym kolejnym dniem to było coraz bliżej do tego spotkania i myślę, że każdy indywidualnie odczuwał pewne rzeczy. Ja dzisiaj, jak tutaj przyszedłem i zobaczyłem, ile ludzi w klubie jest zaangażowanych w ten mecz, jaki mają duży entuzjazm i jak bardzo im zależy, to jeszcze bardziej zrozumiałem, że ta Warta Poznań dla wielu ludzi jest po prostu tutaj ważna. I to też mnie osobiście w pewnym stopniu jeszcze bardziej nakręciło na to spotkanie, więc to jest niezwykle ważne, żeby tworzyć takie wartościowe środowisko ludzi. Myślę, że tutaj takie jest i no i było to widać w trakcie spotkania, no bo tak jak już też wspomniałem, nasi kibice nas mocno niosą i w każdym momencie meczu dopingują, nawet jeśli mamy ten cięższy moment, także to jest bardzo ważne, za to im dziękujemy i to wsparcie jest kluczowe.
To jeszcze ja dopytam, bo wspomniał Pan w swojej wypowiedzi początkowej podsumowującej mecz, że drużyna zagrała dzisiaj dojrzale. To co Pan miał na myśli, mówiąc, że dojrzale zagrała?
No, część odpowiedzi to mogę skopiować z tego, co mówił Kumi, no, szczególnie w tych takich trudnych momentach, gdzie ta druga połowa była taka cios za cios momentami my byliśmy w niskiej obronie, momentami był przeciwnik w niskiej obronie, to przetrwaliśmy te trudne momenty, nie popełnialiśmy też tak dużo błędów własnych, wykorzystaliśmy sytuację, mądrze rozegraliśmy końcówkę. No i przede wszystkim, to powinienem powiedzieć w momencie podsumowania mojego meczu, po raz kolejny gracze rezerwowi wnoszą coś kluczowego, no bo akcja bramkowa to jest podanie Sebastiana Stebleckiego, który wniósł fantastyczny mental i postawę w tych 10 minutach do Marcela Zyli, który znowu dał podanie asystujące do Stanka, który strzela swoją premierową bramkę, więc to też jest dojrzałość. Zawodnicy z ławki, którzy wchodzą, są dobrze przygotowani na mecz, dobrze nastawieni na ten mecz i robią rzeczy, które decydują o losach spotkania. Także myślę, że kilka tych aspektów jest i bardzo się cieszę, że tak to dzisiaj wyglądało.
Kuba.
Wiemy, że jakiś czas temu Bartosz Wiktorów doznał fatalnej kontuzji. Czy to, bo Bartosz był kluczowym zawodnikiem, czy to jakby wpłynęło na taktykę?
Bartek oczywiście był dla nas ważnym zawodnikiem. Na pewno dodawał do tej drużyny coś ekstra, coś niekonwencjonalnego, takiego z polotem. Natomiast ja osobiście uważam, że każdego człowieka można nie tyle zastąpić, co jakby, no, zastąpić po prostu kimś innym i ktoś teraz inny musi przejąć tą rolę, którą miał Bartek i brać ciężar gry na siebie, tak jak to robił Bartek.
Ja jeszcze miał pytanie. To może nie chcę, żeby pan trener odebrał to jako czepialstwo, ale zastanawiam się, w ilu meczach na jakiejś tam w statystyce, inaczej, czy zmiany nie zostały trochę za późno dokonane? Bo teraz udało się oczywiście wygrać, zmiennicy wnieśli co mieli wnieść, ale czy w kilku meczach tam na ileś te zmiany jednak by nie były odebrane jako zmiany zbyt późno?
Tylko proszę powiedzieć, w którym konkretnie meczu, bo w którym meczu za późno były?
W tym meczu. Znaczy ogólnie, jakbyśmy powiedzieli, że w 4 na 5 meczach te zmiany byłyby ogólnie zbyt późno.
Znaczy, nie wiem, do którego meczu się pan odnosi, no bo to jest istotne, a no do dzisiejszego tak, tylko że pan mówi, że w poprzednich meczach były za późno.
Do dzisiejszego. Nie chodzi mi o ogólnie, jakby, że nie normalnie, ale w teorii w 4 na 5 meczach zmiany, które zostały dokonane w takim czasie dzisiaj, ogólnie byłyby odebrane jako zbyt późno.
No być może, natomiast jakby my wiemy, jakby jakie wartości generują nasi zawodnicy, widzimy jak motoryczne, widzimy jak układa się mecz i podejmujemy decyzję na podstawie meczu i myślę, że rzeczywiście dzisiaj to trochę czepialstwo, bo te zmiany dały nam kluczowy element i dzięki zmianom wygraliśmy mecz. <laughs> Także ciężko mi się do tego odnieść, no bo nie do końca uważam, że tak było. Oczywiście zmiany to jest taki element, gdzie dobrze oceniać po meczu, no bo to już jest coś, co się wydarzyło. Natomiast podjąć decyzję w trakcie spotkania jest troszkę trudniej i też są pewne okienka zmian, w których najlepiej te zmiany dokonywać, jakby to ma związek z kilkoma rzeczami i my tak tymi zmianami zarządzamy do tej pory. Ja jestem z tego zadowolony, no bo często są kluczowymi zawodnikami wtedy.
Okej, dziękuję.